Pani dyrektor, mówimy o społeczeństwie 5.0, no ale też poruszamy się cały czas w gospodarce. No, to jest temat dzisiejszego dnia Polskiej Mocy Biznesu.
No ja jak myślę o społeczeństwie 5.0 i o tym bardzo szybko zmieniającym się świecie, to wydaje mi się, że największym wyzwaniem, największą szansą i największym wyzwaniem to jest edukacja. I zgadzam się, że tutaj musimy jak najbardziej dbać o to, żeby podnosić kompetencje na każdym etapie szkół podstawowych, szkół zawodowych, szkół wyższych, ale też przecież w całym naszym życiu zawodowym. I do tego musimy się przyzwyczaić, do tego musimy też, tego musimy nauczyć naszych następców, tego, że będziemy musieli zmieniać zawody, będziemy musieli się przebranżawiać, że te modele biznesowe, które sobie w tej chwili zakładamy, one będą bardzo szybko tracić rację bytu. Po prostu trzeba będzie żyć w stale zmieniającym się świecie. No i w związku z tym myślę, że to jest dla nas największym wyzwaniem, właśnie te kompetencje. I zgadzam się jak najbardziej z tym, że nie tylko kompetencje twarde, ale te kompetencje muszą być łączone z tymi kompetencjami miękkimi, bo tylko taki miks jest w stanie zaowocować właśnie jakimś dobrym produktem.